Witamy wszystkie hodowczynie, wszystkich hodowców. W dniu dzisiejszym znajdujemy się w Houten na targach. Oczywiście promujemy nasz wspólny gołębnik, wspólny gołębnik Giewont. Rozdajemy ulotki, spotykamy się tu z różnymi hodowcami, tak aby nas też było widać dalej poza granicami Polski. Dlatego tutaj w dniu dzisiejszym przybyliśmy. No i przejdziemy jeszcze kolegom, później pokażemy, jak tutaj w ogóle wystawa wygląda. Nawet o dziwo jest bardzo dużo ludzi. I fajna, myślę, że pogoda też się dziś udała, także zapraszamy do środka. Koledzy, jak widzicie, tak to wszystko wygląda w Holandii, całkiem ciekawie. Ogólnie powiem tak, pierwszy raz byłem na tego typu targach. Wszystko przebiegło tak, uważam, w miarę szybko. Było dużo ludzi, tylko chwilowo, że tak powiem. Wszystko przebiegło szybko, około godziny dziewiątej weszliśmy na halę. Później około gdzieś dziesiąta, jedenasta było bardzo dużo osób. Później już godzina trzynasta, czternasta. Szybko ludzie po prostu się rozchodzili. Tak uważam, że w stosunku do naszych targów bardzo szybko się to odbyło, ale dla nas były to na pewno owocne targi. Spotkaliśmy się z innymi wspólnymi gołębnikami, poznaliśmy tych organizatorów, porozmawialiśmy na tyle, na ile nam bariera językowa pozwoliła, także było miło ich poznać. Podjęliśmy też z nimi współpracę, także że na pewno też pomogą nam w organizacji zbiórki gołębi z tamtych krajów, także myślę, że warto było odwiedzić te targi dla nas jako dla wspólnego gołębnika Giewont, ale też dla mnie jako hodowcy fajnie było być, poznać różnych ludzi, zobaczyć, jak to w innych krajach wygląda.
O, tu pokażę, jaki stary zegar jest.
Także całkiem ciekawie.
Nie tak szybko, nie będzie nic widać. Całą halę, nie? Bardzo natural.
Widzimy, koledzy, jak ładnie to jest w Holandii przygotowane. Gołąbeczki mają klatki. Całe dla siebie, duże klatki z karmą, z wodą. Pokaż wyniki. Fajne, fajne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć jedynek miał gołąb. Tu miał dwie.
Jedna osoba pilnuje. Pokaż scenę. Jeszcze też hodowców wszystkich chcę serdecznie zaprosić, tych, którzy chcą wziąć udział w naszym wspólnym gołębniku, którzy jeszcze są niezdecydowani. Także bardzo serdecznie zapraszam kolegów, bo naprawdę warto dołączyć do naszego grona. Mamy dużo właśnie fajnych, ciekawych graczy z zagranicy, z różnych, różnych, że tak powiem, krańców świata, także rywalizacja powinna być naprawdę ciekawa. Tym bardziej, że obsada już dobiega końca, także niewiele nam brakuje do pełnej obsady. Myślę, że uda się zdobyć taką ilość uczestników, aby to pozwoliło na proponowane nagrody, na wypłatę takich proponowanych nagród, jakich mamy w regulaminie. Także że dziękuję wszystkim za uwagę i zapraszam do nas na wspólny gołębnik Giewont. Pozdrawiam, dobry lot.